I mam jeszcze ciekawostkę, bo często czasami mi się uda tam w te Pieniny jechać i jest taka miejscowość jak Jaworki. W tych Jaworkach tam się idzie na wysoką, tak, były takie ruiny. I znalazłem tam te ruiny i to tak przez przypadek zacząłem to tam czytać i zacząłem to tam analizować i co się okazuje? Że w latach właśnie tych powojennych władze ówczesne, tam komunistyczne, chciały tych goroli unowocześnić, wprowadzić jakieś swoje innowacje i wybudowały sieć takich bacówek wzorcowych, wzorcówki to oni to tam nazywali w tym swoim potocznym tym. Tako piękno też, tako łąka pod tą wysoką, tam w kierunku tych Jaworek. No przepiękno ta łąka. I jedna ta właśnie tako dużo, potężno, potężno, potężno ta bacówka na podmurowanym tym fundamencie, ze zyngrubą na gnojowkę, z gnojowiskiem wybetonowanym, z poidłami zrobionymi, wybetonowanymi, żeby te barany nam tam było i te owce poić. Zrobili takie trzy, ani jedna nie przetrwała więcej jak 5 lat. Ani jedna. Ludzi tam nas sprowadzali, bo to tam nawet nie tamci rdzenni ci ludzie to zrobili. Nie przyjęło się to. A koło tego chłop kurka miał na kamiennej petce kurka sopkę, szałas byle jaki i dał rady do dzisiaj rodziny to robią. No jak to? To samo tu się z tym Juhasem kurczę też tak stało.
Wiesz co, no ci ludzie, ci góralscy ludzie też, ci góralscy tu od nas, ci ludzie, co tu mieszkali, co tu siedzieli po tych wierchach, to oni się też trochę bronili przed tą cywilizacją.
A no tak, no tak, no tak, no tak.
Oni tego nie chcieli.
No ale wiesz,
Oni tego nie chcieli. Oni nie chcieli prądu na przykład.
to też na siłę...
Ciężko było do nich z prądem dojść.
No nie, to wiadomo, to też tak...
Bo u nas w Górnej Cięcinie, tu po przysiłkach prąd przyszedł w 74 roku.
Późno, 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 późno.
Późno. To jest późno, to są późne czasy.
No.
A babki, Juryska z Jabranowa gasiła żarówkę łopatą, bo duchała na nią.
No boła się, boła się. No to ludzie...
Duchła raz, duchła drugi raz, nie zgasło.
No.
To wzięła łopatę B, no bo nie zgasło.
Chlas i dobre.
No to jak bechła, rozumiesz, jak bechła, to zgasło.
No jeszcze by ją zabiło, bo jakby była metalowy trzonek, to by ją zabiło, no. No.
Bo ona tego nie mogła wyrozumieć, że to nie jest łogiej i że się to nie świeci świecka, bo trzeba na to duchaj.
Tak. Tak.
Rozumiesz? I
Tylko widzisz, tylko dali to wszystko, zrobili to jak na tamte czasy, no, jak najbardziej nowoczesne, ale ta tradycja wypasu nie potrzebuje tej nowoczesności.
nie potrzebuje właśnie aż takiej nowoczesności.
Aż taki. Może tego za dużo było. Nie wiem, no bo mogli im dać, nie wiem, traktor, auto, to by chłopom lepiej było zawieźć, przywieźć i bańki, i wodę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Widzisz, nawet masz śpiewkę taką, jak starodawna śpiewka była. Jakby to wytłumaczyć tę śpiewkę tak, że były dwa sałasy. Jeden sałas był prowadzony tam jakąś młodą, a drugi był po wałasku. Tak jak to starodawni prowadzili, no bo to wiadomo, że Wołosi tą młodę wprowadzili u nas.
No. Tak.
I śpiewali dziadkowie: na naszym sałasku wszystko po wałasku, a na waszym sałasku wszystko po dziadowsku.
<laughs> No tak, no tak.
Czyli to, co nie było tradycyjne, to było dziadowate. I oni, rozumiesz, jak się to nie trzymało tradycji, nie trzymało się to kultury, tej, w której oni wyrośli, to dla nich to było dziadostwo. I ja to nawet pamiętam sałpy takie rzeczy. To, co było obce, to, co było nie pili, to, co było nie pili, to było dziadostwo.
Nie pilca, no tak, tak, tak. No.
To było dziadostwo i koniec. I nawet wujek Pietrek Niebłyscyk, który umarł niedawno teraz, to zawsze gadał, że nie pilca, to się nawet łowce boją.
<laughs> No tak.
Tak to było. Jak to był nie pilik, to był nie ze wsi, kto był nie z tego terenu, kto był nieznany, łowcy, to był zły.
No tak.
Ludzie się go boli.
No tak. Ale z drugiej strony, jakbyś na to popatrzył, nawet na przykładzie tego niejakiego Jacka, a może zakorzystał z tego i wziął tego dobra z tego niepilstwa i kurde wykorzystał z tego w jakiś tam dobry, lepszy, gorszy.
Ale i może i tak było, był bardziej światły, bardziej przyjmował do umysłu rzeczy zewnętrzne, no i...
No mogło tak być. No właśnie, no właśnie. No to tak, to ta równowaga zawsze dobro by była, cholera, by była zachowana jednak mimo wszystko, nie?
No tak, ale z drugiej strony, wiesz, no przez to...
Tylko nie tak, że się zrobi, że kurde ktoś będzie chodził w kapelusie, a w ogóle z górami nie miał nic wspólnego, no.
Tylko nigdy jakby... Temu też dzisiaj my tu są bez stroi góralskich, są my ubrani normalnie, żeby też troszkę mi się wydaje, bo to teraz ten stereotyp górala to jest taki, że on musi mieć strój, on musi mieć kapelusz, on musi mieć kierpce, on musi, no i lepiej, żeby se na skrzypca grał.
No to właśnie. Po roboczymu. Tak, no to nawet...
Albo na cynkolwiek, bo jak nie gro, no to co to za góral jest, co nie gro.
Tak, no na cokolwiek, no. No. Ja ci powiem, ja tu kosił barany, tak lizł jak tych baranów, które bo tam, ale krowy, barany i tak dalej, i tak dalej.
Rozumiesz?
Zawsze z tym góralem się czuł. I czuję.
Bo przede wszystkim, posłuchaj, to jest urodzenie.
Ale, tak, ale jedno ino powiem, ale w strój góralski to się może chyba dwa razy przebrał.
Ale to nie jest ważne.
Ale nie mam takiego.
Bo ja znam takich, co chodzą co niedzielę w stroju góralskim, a mają bardzo mało wspólnego z góralszczyzną.
Tak.
I dla mnie, co jest dla mnie ważne, jeżeli chodzi o góralszczyznę, to jest tak. Urodzenie, rodowość, przywiązani do tej ziemi, przywiązani do tej ziemi.
Wiadomo, tak, też, no. Jak nie będzie rodu, to do ziemi przywiązania nie będzie. Nie ma, nie, to przywiązania nie ma, nie będzie, nie.
Jak nie będziesz miał rodu, to do tego przywiązania nigdy nie będziesz miał. Jak nie masz dziada, pradziada, tego korzenia głębokiego w tej ziemi wrośnionego, to nigdy w życiu
Tak. Tu będzie na kolanach ludzie szli, ale szli, kosili, siano zbierali i do chałupy wieźli.
nie rozchorzy, nie roz tu umarł.
Wszystko, to oczywiście, no oczywiście. Tu miało wszystko wartość. To na jesieni o tej porze miało taką wartość, to miało taką wartość, że się babki, chłopy bili o lepszy kurka zasób tego bukowego liścia, bo był na pościółkę, bo był do gnoja, żeby ziemnioki zasadzić.
Człowieku.
Dzisiaj nie ma...
Mało tego, nie ino jest tu.
A, no chraści!
Ba to, co w lesie, cecyna ściel, nazywało się to ścielą i jakbyś, posłuchaj, jakbyś wygrabił ściel na cyim, toś miał topór wciupany.
Cecyna! Cecyna, oczywiście. Tak. To miało wartość. A no oczywiście. O Jezus.
Toś miał topór wciupany.
Tak, no oczywiście. Tak samo było z liściami, tak samo było, bo to czasami jeszcze obcinali jedlicki na chojnę, tą chojną też tam ścielili, kormili.
Ale, no, ale chojna też była na przednówku jako pokarm łowcom, bo jak nie było co, no to się ciupało jedlinę, ciupało się smyrecnik.
Jako pokarm, jako futro. A oczywiście.
Jakbyś na cyim smyrecnika naciupał, no to by cię, wiesz.
Oczywiście, że tak. Znaczy, przerażające jest w tym teraz to, <coughs> że wtedy miało wszystko wartość, bo ludzie nie mieli nic, a teraz ludzie mają wszystko A nic nie ma wartości.
A dzisiaj nie ma nic.
To nie ma wartości, no nie ma nic wartości, nic, nic, nic. Ta trŏwa
to tak jak gŏdŏsz ô tym listku. Z tego sie potrafili ludzie cieszyć.
Z tego sie ludzie potrafili wyżywić.
A jak sie niy umiesz cieszyć z tego listka, To sie z teli krowy bydziesz cieszył?
a no to oczywiście, no.
Niy bydziesz sie cieszył.
No nie, no.
No, musisz sie cieszyć małymi rzeczami.
Cieszyć z tego listka. Te liści te baby w płachtach nosiły ku chałupie. W derkach, w płachtach.
No, w płachtach, w dziktach, bo to rōżnie nazywali u nas.
No, dziktę, to była sztuka zrobić takōm dziktę, żebyś jōm mioł jak nojwiyncyj, jak nojlżejszōm, bo to trzeba było nagrabić suchych tych liści, żeby sie niy zakisły, żeby sie niy spoliło, niy dej Bōg, bo jakby były mokre, no i zwalił na kupę, to sie chycić potrafiły.
Babka gŏdała zawsze ściel. Nagrabili ścieli, Ściel szła pod krowy, bo fto tam z sianym?
no, no. A
siano to było wielkie dobro.
Siano to był rarytas, słōma to był rarytas. W latach powojennych potrafili ludzie przywozić i tu był taki, on z jedną ręką był, tu chyba nawet...
Duroj.
Duroj, tak, on On pochodził od nas.
Duroj z jedną ręką, no.
W latach powojennych on potrafił sprowadzać pociągi z wagonami wypełnionymi tylko, no szabrym też, ale wypełnionymi tą słomą. Słomą normalnie tam kasik z Opolskiego, I to sprzedawał, to handlował, bo on taki handlŏrz był tutaj po Brzuśniku, po Cięcinie.
I to sprzedawał. Jemu rynka urwało w maszynie zębatce.
Jemu urwało w maszynie zębatce, bo on te maszyny tutaj sprowadził, tak tego tam z tego zachodu. Bo tam
i on był gazda po krucyfiksie.
No, tylko teraz nie pamiętam, czy to chałupę on sprzedał Fujarskiemu, czy też to ôbok kasik chałupa, bo ja nie wiem teraz dokładnie, cholera.
On sprzedał Fujarskimu.
Fujarskim, tak.
To, co Fujarski na tym siedzi, to on to sprzedał Fujarskimu, a on kupił z Polną.
A bo on to kupił, Tak, tak, tak.
a on kupił z Polną. No i to był gruby gazda.
Tak, tak, tak. Ale taki, kurde, pierōn też był niezły.
No pewnie, że był.
Gigant był.
Ô nim to by też ôpowiedział jak ô Jacku, nie?
Taki drugi Jacek.
<laughs> Taki drugi Jacek.
Taki drugi Jacek.
No ale to już...
On pochodził od nas, spod Podgronia, co prawda, to tak bardziej tam z Cięcina, ale od nas tam, to ode mnie od chałupy z 500 metrów, nie, no to.
I on w Cięcinie mieszkał.
Mieszkał.
On w Cięcinie tu siedział jako Pawlusi.
Tak, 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 tak.
Jako Pawlusi, Też bardzo ciekawo, też bardzo ciekawo.
no, no, no. Bo to później uciekł tam na dół. O Jezus Maria, to
też bardzo ciekawo osobowość góralsko.
No,
można by było dużo opowiedzieć. Duraj, nazwisko słowackie.
Tak, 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 tak.
Jakby też nie było, to kasik ze Słoweńska musiał przyjść.
Ale no to duszę jakiegoś tam handlŏrza, jakiegoś tam zawadiaki miał, no.
No miał, miał, miał. I bardzo ciekawy człowiek był, nie?
Zawadiaki miał.
No i tak by my tu mogli siedzieć.
No i opowiadać, i opowiadać.
A by my tu mogli siedzieć i opowiadać, mogliby my jeszcze opowiadać ô biegunach, mogliby my jeszcze opowiadać ô Duraju, mogliby my jeszcze Ô Antonicku i tak by my mogli jechać aż do samego Płonego, ale myślę, że może się to kiedy uda, żeby my tak posiedzieli i jeszcze tych ludzi, ciekawych ludzi pospominali.
To jest, ja wam powiem, Antonicku też. Szkoda, szkoda, że to tam w tamtych czasach, Jak to tak było, że to nie było ani tego nośnika, żeby to zapisać tam kany, ani to nie było tych zdjęć tak, żebyś to mógł tych zdjęć narobić, żeby to nagrać tych ludzi, co to opowiadali.
A ja jeszcze trochę ciekawych zdjęć mōm.
No.
Kiedy to może też udostępnimy.
A to właśnie coś my pierwszy raz tam kiedyś godali o tym zdjęciu takim, nie wiem, czy pamiętasz, co to te tak dwóch chłopów i ten baron chyba stoł. Pamiętasz, tam kiedyś dawno, dawno, dawno. To mi się zdaje, że to zdjęcie było zrobione tam od tej, jak ona się nazywała, tej łowcarni, No nie Stopkowej, no.
Szczotkowej.
Szczotkowej w stronę właśnie tu Magury, w naszą tutaj stronę. Mi się zdaje, że to tam było, bo to tak mi się to tam kojarzy, że to tam tak te drewna były.
No widzisz, Ja jeszcze troszkę tych zdjęć mam starodawnych, to jeszcze też kiedy może udostępnimy, może kiedy zrobimy z tego jaki fajny pożytek.
I w tą stronę to tu było zrobione.
I zaś poopowiadamy kiedy, Rafał, o jakich fajnych ludziach.
No, szkoda.
Starych, co ich pamiętamy.
Szkoda tych miejsc, szkoda tych ludzi, szkoda tych szałasów, szkoda tego, że to tak, które tak też zostało. Dobre, że to tu okosili ładnie ten tam koło krzyża, bo to jak to zaczynało zarastać, to jakby tego nie zaczęli kosić wtedy, jak to zaczęli, to by zarosło w diabły. To krzocyska takie, rokiciska tam na dole, także to.
No to już pomalutku będziemy kończyć, bo się nam słońce zaskrzycne słowało.
Dobrze, dobrze to robimy. A no, zima się robi, łogień zgozi.
Troszkę nas tu chłodek łapie, ogień nam zgaz, no to się będziemy pomalutku brać ku chyzom, żeby nas tu nie zastała noc.
No. Ćma się robi.
No i co, no.
No taki to.
Jeszcze się tu musimy kiedy, Rafał, zejść.
Jeszcze możemy co poopowiadać, możemy przyjść, a tam te chałupki były, te szopki były, te szałasy, te letniki w różnych miejscach, może by tam znalazł cokany pod nimi, co tam może zostało.
Po tych sałasach jeszcze możemy co pospominać, jakich ludzi. Jakich ludzi starodawnych. No to pięknie dziękuję, że się tu zgodził wyjechać.
No, ja dziękuję, ja dziękuję, bo to tak.
Że się tu zgodził wyjechać, no coś po nas zostanie.
No ludzie opowiadali, ludzie wiedzieli.
Nie ino po podłódzkie kości, po holach śpiewanie.
A no.
<laughs>